Cześć, siemanko, teraz zbymek dwanaście i dzisiaj takiej trochę zmiany na gospodarstwie wam pokażę. No, tutaj Reksio, to nie jest za duża zmiana, tylko nie ma tutaj tego do jedzenia, tylko jest takie mniejsze. Tutaj na króliki jest takie klatki na króliki. Mają fajne marchewki, jabłka. Fajnie się mają króliki. Tutaj siano, pasta, B H P. Te króliki to już były, ale wam jeszcze raz pokażę. Tu jest fajna mieszanka zbóż. O, fajne, brązowe, jeden rudy, jeden biały. Tutaj fajna stara z gałęzi miotełka. <clears throat> Tam ciapek. Tutaj, tutaj krajzego obrzynki tata tnie. Jeszcze tutaj kury. W niedzielę chyba pojedziemy na giełdę ptaków kupić jeszcze trochę. O, tutaj nawozy. O, tutaj beczka też schowana. No i tak. Nawozy bardzo drogie. dziesięć tysięcy trzysta. Quad raz działa, raz nie. Tak, zawsze bez zmian. Tata tam zrobił nowe klatki, bo tu już nie ma królików. Tylko tutaj fajnie mają. To dlatego tam daliśmy. Tu tata będzie takie małe robić magazynek. Tutaj chyba kosiarka będzie stała. Takie małe duperele, duperele. Ciapek będzie chyba w zimę rozdzielacz wymieniany, bo jak się podniesie, to od razu obniża na dół.
Jak się siewnik podniosło, się wyszło z traktora, to już był obniżony. Tutaj quad zawsze stoi. O, ta jeżówka schowana. Jakiś M F chyba. A to sześćdziesiąt trzy P, bo M F dwieście pięćdziesiąt pięć ma ten sam silnik co sześćdziesiąt trzy P. I to taki sam dźwięk ma. Sąsiad ma trzy, trzy, sąsiad ma M F dwieście pięćdziesiąt pięć i sąsiad ma trzy P K. No i takie same są dwa dźwięki tego silnika. Przepalimy kłada. Dobra. Kranik. Jest. Zobaczymy, czy odpali. Nie odpalił. Hmm. Tak jak mówiłem, dzisiaj dwa razy go, znaczy nie mówiłem, ale raz działa, raz nie, więc dwa razy go odpalałem dzisiaj i już nie działa. Hmm. Tak to jest. Tu ten gnój jest zabrany. Idę wam jeszcze tam orkę pokazać. To zakończenie sezonu takie, bo już nie będzie za dużo nagrywania. Nie wiem, co w tą zimę będę nagrywał, bo jakby coś, to już mamy wszystko. Oprysk już cały, yy, orka na wiosnę, tylko tu będziemy jęczmień siać. Będzie trzeba pobronować. O, tu gnój od gołębi. Tak jak mówiłem, na wiosnę się to wszystko to zabrunuje. I będzie dobrze. A ja już się będę z wami żegnać.